Kamera samochodowa 70mai 4K T800 3CH to pierwsza opcja w portfolio tego bestsellerowego producenta, która posiada aż trzy jednocześnie aktywne moduły kamer. Dzięki temu możliwe jest jednoczesne gromadzenie materiału dowodowego nie tylko z przodu i tyłu, ale również z wnętrza. W module kamery przedniej znajdziemy topowy przetwornik Sony Starvis 2 IMX 678, który pozwala na nagrywanie ze stale aktywnym trybem HDR w rozdzielczości aż 4K. Szeroki kąt widzenia 146 stopni doskonale oddaje to, co dzieje się przed Twoim pojazdem, gwarantując wysoką użyteczność dowodową w warunkach jazdy miejskiej. Jasny obiektyw o światłosile f1.7 w połączeniu z zaawansowanymi algorytmami przetwarzania obrazu gwarantuje wybitne rezultaty również po zmroku. W praktyce nawet na nocnych nagraniach można bez problemu czytać wiele kluczowych informacji, co czyni 70mai 4K T800 znakomitą czarną skrzynką, która dyskretnie rejestruje przebieg Twoich tras. Wybierając flagowy wariant 70mai 4K T800 oznaczony jako Premium Set, również w module kamery tylnej o oznaczeniu 70mai RC41 znajdziemy ten sam najwyżej pozycjonowany przetwornik Sony Starvis 2 IMX 678 z nagrywaniem 4K ze stale aktywnym trybem HDR. Ponownie mamy tutaj szeroki kąt widzenia o deklarowanej wartości 146 stopni. Mimo identycznych podzespołów, skuteczność nagrań z tyłu nie jest jednak aż tak wysoka jak z przodu. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ w jednostce centralnej zintegrowany jest jeszcze jeden moduł kamery. Kamera wewnętrzna oparta o przetwornik Galaxy Core GC2093 dzięki szerokiemu kątowi widzenia 147 stopni rejestruje nie tylko wnętrze pojazdu, ale także znaczne obszary po bokach, poprzez szyby boczne w rozdzielczości Full HD ze stale aktywnym trybem HDR i automatycznie włączanymi w zależności od potrzeby w ciemnościach diodami światła podczerwonego, które skutecznie rozjaśniają wnętrze kabiny w całkowitych ciemnościach. 70mai T800 to nie tylko ochrona pojazdu w czasie jazdy, ale i na postoju. Kamera oferuje trzy uzupełniające się funkcjonalnie warianty monitorowania parkingowego: nagrywanie poklatkowe timelapse, inteligentną detekcję ruchu oraz detekcję wstrząsów. Dodatkowo po podłączeniu poprzez dedykowany adapter stałego zasilania z modemem LTE 70mai UP04 zyskujemy możliwość zdalnego nadzoru poprzez internetową chmurę. Dzięki temu będziemy otrzymywać powiadomienia o zdarzeniach bezpośrednio na swoim smartfonie, czyli jeśli Twój samochód uległ kolizji parkingowej, zostaniesz o tym niezwłocznie poinformowany. Będziesz mógł zobaczyć, co się stało i podjąć odpowiednie działania. Dodatkowo, jeśli tylko będziesz chciał, możesz sam uzyskać podgląd zdalny w dowolnym momencie i zobaczyć to, co dzieje się wokół pojazdu i jego wnętrzu, co sprawia, że możesz być bezpieczny o swój pojazd. Podkreślić należy również znakomitą jasność nagrań parkingowych po zmroku, które pozwalają lepiej rozeznać się w sytuacji, która miała miejsce pod Twoją nieobecność nawet w nocy. O wygodę obsługi kamery zadba wsparcie dla sterowania za pomocą komend głosowych wraz z kultową komendą Record Video.
Record video.
Jeśli tylko chcesz, z poziomu funkcjonalnej aplikacji mobilnej 70mai możesz utworzyć efektownie wyglądające nagrania z efektami specjalnymi RS, które pokazują, jak wiele elementów potrafi interpretować kamera dzięki wsparciu ze strony algorytmów sztucznej inteligencji. 70mai T800 oferuje również funkcję ADAS, czyli systemy wsparcia kierowcy, z których najciekawiej prezentuje się możliwość ostrzegania o pieszych.
Uważaj na pieszych.
Aby lepiej śledzić Twoje trasy, 70mai T800 wspiera również inteligentny dziennik podróży, który automatycznie zbiera i prezentuje w aplikacji szczegółowe dane z Twoich przejazdów, które możesz obejrzeć na mapie oraz analizować kluczowe statystyki takie jak czas, prędkość i pokonany dystans. 70mai 4K T800 to zaawansowany system, który pełni funkcję Twojej osobistej czarnej skrzynki. Zabezpiecza on Twój pojazd i oferuje rozszerzone możliwości ochrony oraz zdalnej kontroli, dzięki czemu możesz całkowicie przestać się martwić o bezpieczeństwo swojego samochodu.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube, obserwuj media społecznościowe i stronę wideorejestratory24.pl.